Film ma charakter edukacyjny i profilaktyczny. Nie promuje spożywania alkoholu ani nie przedstawia go w pozytywnym świetle. Celem jest zwiększenie świadomości skutków picia oraz wsparcie profilaktyki uzależnień. Mężczyźni piją, żeby zapomnieć o bólu. Kobiety piją, żeby go nie czuć. Dwa różne powody, ten sam ciężar, ten sam głód ulgi. Przez lata mówiono, że alkoholizm to męska sprawa, że to faceci piją, a kobiety tylko cierpią obok. Ale to nieprawda. Dziś wiemy, że kobiecy alkoholizm wygląda inaczej. Cichszy, bardziej wstydliwy, częściej ukrywany pod pozorem wszystko jest w porządku. A męski? Często głośny, widoczny, otoczony społecznym przyzwoleniem. W tym filmie opowiem Ci o pięciu różnicach między alkoholizmem kobiet i mężczyzn, różnicach, które pokazują, że to nie tylko choroba ciała, ale i emocji. I że obie strony, kobiety i mężczyźni, w gruncie rzeczy piją z tego samego powodu, bo chcą poczuć spokój, którego nie nauczyło ich życie. Widziałeś kiedyś, jak różnie wygląda to samo picie? On z kolegami, w barze, przy śmiechu i hałasie. Ona w domu, w ciszy, kiedy wszyscy śpią. Mężczyzna może się upić i nazajutrz powiedzieć: wczoraj przesadziłem. Kobieta po tej samej ilości alkoholu będzie się tygodniami obwiniać. Nie dlatego, że jedna płeć ma silniejszy charakter, a druga słabszy, tylko dlatego, że świat inaczej ocenia męskie i kobiece picie. U mężczyzn wciąż funkcjonuje przyzwolenie. Facet musi mieć swoje odreagowanie. U kobiet stygmat. Matka, żona, kobieta nie powinna. Dlatego mężczyźni piją głośno, a kobiety po cichu. On tłumaczy: muszę się rozluźnić po pracy. Ona to tylko lampka wina na sen. I zanim się obejrzy, lampka staje się rytuałem, a rytuał ucieczką. Badania pokazują, że kobiety piją częściej w samotności, częściej wieczorem, częściej z powodu emocji, a nie okazji. I to właśnie sprawia, że ich uzależnienie rośnie w ciszy, nie w krzyku, nie w chaosie, w codzienności. To nie stereotyp, to biologia. Kobiece ciało ma mniej wody, a więcej tkanki tłuszczowej, przez co alkohol wolniej się rozkłada i szybciej szkodzi. Ten sam kieliszek, ta sama ilość, a efekt zupełnie inny. Badania z Uniwersytetu Yale pokazały, że kobiety szybciej rozwijają objawy uzależnienia i jego skutki: uszkodzenie wątroby, zaburzenia snu, depresję, lęki, stany zapalne. Ten proces nazywa się teleskopowaniem, czyli skróceniem czasu między piciem rekreacyjnym a chorobą. U mężczyzn to trwa latami, u kobiet czasem wystarczy rok, dwa, trzy. Ale nie chodzi o to, by się bać. Chodzi o świadomość. Twoje ciało nie jest wrogiem, tylko sygnalizatorem. I jeśli wysyła ci alarm, to nie dlatego, że jesteś słaba, tylko dlatego, że twój organizm się broni.
Z zewnątrz może to wyglądać podobnie, ale wewnątrz to zupełnie inne światy. Mężczyźni najczęściej sięgają po alkohol, by rozładować napięcie. Stres, gniew, poczucie porażki, brak kontroli. Chcą wyłączyć głowę, przestać myśleć. Alkohol staje się narzędziem działania, czymś, co załatwia sprawę. Kobiety częściej piją, żeby wyciszyć emocje, nie chcą wybuchać, chcą zniknąć. Wypić, żeby nie czuć żalu, pustki, samotności, lęku. Nie po to, by coś zrobić, tylko po to, by przez chwilę niczego nie czuć. To dwa różne mechanizmy, ale ten sam efekt. Mózg uczy się, że alkohol to skrót do ulgi. Nie emocje, nie rozmowa, nie odpoczynek, tylko ten błysk chemiczny, który na chwilę wycisza wszystko. I tak, krok po kroku tworzy się wzorzec. Wzorzec, który włącza się automatycznie, kiedy pojawia się ból. To jeszcze nie koniec filmu, ale chciałbym Cię poprosić o subskrypcję. Dzięki niej pomagasz mi docierać do ludzi, którzy wciąż walczą w ciszy i potrzebują zrozumienia. Chcę im pomóc, a Ty możesz dołożyć do tego swoją cegiełkę. Dziękuję. Kiedy mężczyzna pije, wstyd przychodzi późno. Częściej reaguje złością, zaprzeczeniem, buntem. Bo facet nie ma problemów, facet ogarnia. Dopiero kiedy straci coś ważnego, rodzinę, pracę, zdrowie, wtedy ten mur zaczyna pękać. Kobieta odczuwa wstyd dużo wcześniej, często już po pierwszym razie, gdy nie pamięta nocy, wstyd, że zawiodła, że nie jest wystarczająco dobra. Ten wstyd sprawia, że jeszcze bardziej się chowa, nie powie przyjaciółce, nie powie lekarzowi, nie powie partnerowi. I właśnie dlatego kobiecy alkoholizm jest bardziej ukryty, bo kobiety nie tylko piją po cichu, one cierpią po cichu. A wstyd, który nie ma gdzie się wypowiedzieć, staje się trucizną. Nie w butelce, w głowie. Kiedy mężczyzna przestaje pić, często nie wie, co z sobą zrobić. Pojawia się pustka, nuda, brak celu. Bo alkohol przez lata był strukturą, nagrodą, resetem, rytuałem. Dlatego mężczyźni częściej potrzebują jasnych ram, planu, ruchu, dyscypliny. To daje im poczucie kierunku. Kobiety po odstawieniu alkoholu przeżywają coś innego. Zalewa je fala emocji, które przez lata były tłumione. Płacz, lęk, rozdrażnienie, bezsenność. To nie słabość, to układ nerwowy, który uczy się od nowa. Kobiety potrzebują ciepła, rozmowy, wyrozumiałości, a nie ogarnij się. Ich terapia to proces odzyskiwania kontaktu z ciałem i emocjami. Ale cel jest wspólny. Nauczyć się żyć z emocjami, nie od nich uciekając. Bo trzeźwość nie polega na tym, żeby już nigdy nie czuć bólu, tylko na tym, żeby wiedzieć, co z tym bólem zrobić.
Nie ma kobiecego i męskiego alkoholizmu. Jest tylko człowiek, który szuka sposobu, żeby przestać cierpieć. Kobiety częściej chowają się za perfekcją, mężczyźni za siłą, ale pod spodem jest to samo. Strach, że nikt nas nie zrozumie. A przecież każdy z nas chce tylko jednego, żeby móc spokojnie wziąć oddech i nie musieć niczego zagłuszać. Jeśli ten film coś ci uświadomił, zostaw komentarz. Twoje słowa mogą być dla kogoś tym, czym rozmowa z córką była dla Michała, początkiem nowego życia. Nowy odcinek w każdą środę. Jeśli ten temat poruszył cię choć trochę, zasubskrybuj ten kanał. Co tydzień rozkładamy emocje, uzależnienia i mechanizmy psychiczne na czynniki pierwsze. Spokojnie, głęboko, bez oceniania. Kliknij subskrybuj i włącz powiadomienia, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, bo tu nie znajdziesz półprawd, tylko wiedzę, która odzyskuje ciebie. Dziękuję, nie piję. Cześć.